Panie Maurer, co pan zrobił w sprawie kapitana Nowakowskiego, usiłującego w osiemdziesiątym roku założyć wolne związki zawodowe w resorcie?
Odstrzeliłem mu łeb z Mausera siedem przecinek osiem milimetra.
Niedługo pan i pańscy ludzie staną przed komisją weryfikacyjną senatora Wenzla z Chrześcijańskiej Unii Jedności.
To co tu robisz?
Pytasz o brata czy żonę?
O synka.
Porządek tu robię.
Dlaczego odeszła?
Normalnie, bo to zła kobieta była.
Komisję mi skurwysyny przysłali. Budowlaną. Dom na działce będą mi rozbierać, czy aby na pewno z materiałów odpadowych. Faktur chcą. A kto kurwa tyle lat faktury trzyma?
Wczoraj mówiłeś, że masz.
Olo, ty się kurwa ode mnie odpierdol.
Wszystkich nie wyrzucą, policję polityczną muszą mieć, czy jak tam ta kurwa będzie się nazywać. No co? Jezuitów zatrudnią?
Stopczyk, co wy tam palicie?
Ja? Radomskie. Ale jak pan major woli, to Franz Makamele.
Co mi pierdolisz za uszami, Stopczyk? Na wysypisku, co palicie po nocach?
A, <laughs> takie tam szpargały. Budynek idzie do służby zdrowia. Nie, no to się pali takie faktury za odzież, za środki czystości, za materiały biurowe. Ja wiem, że to powinno iść na makulaturę, ale kto to teraz skupuje? Nie? Ja panu powiem, panie majorze. Tajemnica.
Stopczyk, wy wyżej wała nie podskoczycie. To nie róbcie sobie jaj. Panowie mówią, że akta palicie.
Jakie akta?
Panie majorze, czy pan chce nas przekonać tą farsą? Jaromił.
Waldek, powiedz panom, o czym mówili na dole.
Kapitan Stopczyk wraz z obecnymi tu oficerami umówili się kwadrans temu podczas libacji alkoholowej w stołówce firmy na palenie akt operacyjnych. Dzisiejszej nocy w miejscu mi nieznanym.
Co ja na to, Stopczyk?
Nie wierzę.
Ja też nie. <clears throat> Co odpowiecie na ten zarzut?
Olo, czujesz?
Tak. Ale to nie gówno. To padlina. Jak taki zaczyna od kapowania, to na czym skończy?
Na powązkach.
Ty, ty kurwa, ty! Co ty, ty? Kompletnie ci odbiło? Jezus! Wy wszyscy jesteście pojebani! Was nie można sądzić, was, was trzeba leczyć. Aparat mi wyrzucił, kur... A, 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 a.
Co ty kurwa gnoju myślisz? Że to są żarty? Że to jest jakaś gówniana gra o stołki? Co? Tu wale idzie o życie, rozumiesz? Ile ty masz lat, co? Co ty chcesz zrobić? Co chcesz zrobić? Zagazować pięćdziesiąt tysięcy agentów informatorów, tak? O to ci chodzi? Krwi ci potrzeba, gnoju jeden, tak? Ty, jak dorośniesz, to zrozumiesz, że polityka to nie jest dziennik telewizyjny. Polityka to jesteśmy my tu, na tym wysypisku śmieci. Albo stąd uda nam się wyjść, albo tu zostaniemy na zawsze. Palę się. Rozumiesz, kurwo, czy nie? Spudłowałeś z takiej odległości? Rozumiesz?
Co się tak kurwa patrzysz? Nas tu nie ma.
Czy jest pan gotów stać na straży porządku prawnego odnowionej demokratycznej Rzeczypospolitej Polskiej?
Bezapelacyjnie, do samego końca. Mojego lub jej.
Mam pracę dla ciebie.
Jaką?
Za ile nie pytasz?
Powiesz jaką, to ja ci powiem za ile.
Na pohybel czarnym.
Na pohybel. Czarnym i czerwonym.
Na pohybel wszystkim. To jest ładny toast, co?
No, za to z tobą wypiję.
Do szkoły trzeba by cię posłać.
Znów mnie wszyscy będą pierdolić.
No, to jest argument przeciwko szkole.
Und der Kollege, der sagt uns nichts Lustiges.
Deutschland, Deutschland über alles.
Nazywam się major Bień i mam stopień majora.
Byłyby jaja, jakby bambus nie znał niemieckiego.
Niech się bambus języka uczy, kurwa, niech się uczy!
Chłopaków z liceum najprzyjemniej było zdejmować. Sam wiesz, jakiego Pietra mieli. Tylko kurwa słowo powiedziałem, to już pakowali. Mokre ulotki i farby. Myk, myk i do kasy. Nie macie prawa! Jestem docentem nauk politycznych. A fujara mu się majtała aż do kolan.
No, bez przesady.
No tak. W życiu większego nie widziałem.
E, ty tam dużo widziałeś.
W pracy ty smutasie.
Ale się nie przekonasz, bo cię na to nie stać.
Cielęcinki, zaczekajcie.
Co robimy?
A skąd ja kurwa mam wiedzieć?
Ty, Fran, słuchaj.
Dobra, jak ktoś się ruszy z giwerą, to zabij.
Ty, ale jeszcze nigdy do nikogo nie strzelałem.
Kurwa, żeż twoja mać, masz zabić każdego uzbrojonego skurwysyna, zanim on mnie zabija, rozumiesz?
Dobra.